Dom był dokładnie posprzątany i błyszczący. Klimatyzacja została ustawiona na komfortową temperaturę. Wyciągnąłem przekąski, grała relaksująca muzyka i paliła się świeca. Byłem jeszcze świeży w tej pracy i było to jedno z moich pierwszych solowych zleceń, ale czułem, że jestem gotowy. W końcu każdy kiedyś zaczynał, prawda? Dom był uroczy. To był parterowy budynek, na który składały się 3 sypialnie i 2 łazienki. Idealny dom na rozpoczęcie mojej kariery. Powinien łatwo się sprzedać. Wymagał małego remontu, ale nie było to nic szalonego i wielkiego, z czym przeciętny majsterkowicz nie byłby w stanie sobie poradzić. Zdziwiłem się wtedy, że tamta rodzina w ogóle chciała go sprzedać tak tanio. W końcu sami mieszkali tu tylko przez krótki czas. Co dziwniejsze, starali się jak najbardziej zdystansować od tego wszystkiego. Odkąd przejąłem na swoje barki proces sprzedaży domu, nawet raz nie weszli ponownie do środka. Czułem się dobrze przygotowany, mając jeszcze godzinę wolnego czasu przed rozpoczęciem oprowadzania zainteresowanych kupnem domu. Aby zabić czas i uspokoić nerwy, zdecydowałem się przejść, aby spróbować powtórzyć sobie możliwe pytania i odpowiedzi, które mógł prowokować dom podczas oprowadzania. Chodziłem po kuchni, salonie, schodach. Czekajcie. Zatrzymałem się tak gwałtownie, że prawie się przewróciłem. Ten dom był parterowym budynkiem. Z zewnątrz nie było widać piętra i byłem całkowicie pewien, że tych schodów nie było tutaj, kiedy tu dotarłem. Mało tego, w informacjach przekazanych przez rodzinę również nikt o tym nie wspominał. Schody wyglądały tak, jakby pasowały do domu, a ponieważ te nie pojawiają się znikąd, pomyślałem, że może jestem tak zdenerwowany, że po prostu tracę rozum. W końcu jakim cudem nagle miałyby się tutaj pojawić murowane stopnie? Postanowiłem jeszcze raz sprawdzić dokumenty. Faktycznie było napisane, że to budynek parterowy. Może to był po prostu strych lub poddasze i przeoczyłem to wcześniej. Był tam mały podest z drzwiami na górze. Pomyślałem, że dobrze będzie to sprawdzić na wypadek przyszłych pytań.
Przechodząc przez drzwi, miałem wrażenie, że cofnąłem się w czasie. Poczułem też ucisk w uszach, jak gdybym znajdował się w lądującym samolocie. Uczucie było nieprzyjemne. Na górze unosił się zapach stęchlizny. Znajdowała się tam mała, dodatkowa kuchnia, kolejny salon, łazienka, sypialnia i zamknięty pokój ze szklanymi drzwiami. Niestety przez długą zasłonę rozwieszoną po wewnętrznej stronie drzwi nie widziałem, co jest w środku. Zatrzymałem się, żeby się temu przyjrzeć, a kurtyna zdawała się lekko trzepotać, jakby wiał lekki wietrzyk lub coś się za nią poruszało. Ściany sypialni pokrywała tapeta z ozdobnymi wzorami i aksamitnymi kwiatami. Nigdy nie widziałem czegoś takiego. To miejsce wyglądało, jakby nie było dotykane od kilkudziesięciu lat, ale nie było przy tym kurzu ani innych oznak zużycia związanego z wiekiem. Nagły dźwięk dochodzący zza rogu sprawił, że podskoczyłem. Podążyłem za źródłem hałasu. W salonie nagle zaczęło grać radio. Wydawało dźwięk, jakby nie znalazło żadnej stacji. Nie brzmiało to zbyt przyjemnie. Na środku stała miękka limonkowa sofa i telewizor, który wyglądał na starszy ode mnie. Tak, to miejsce zdecydowanie pochodziło z lat 70. Rzecz w tym, że sam dom został zbudowany w latach 90. Obok salonu znajdował się jeszcze jeden dziwny, zasłonięty pokój. Wyglądał identycznie jak pierwszy, ale te szklane drzwi były otwarte, a w zasadzie uchylone. Nie umiałem opisać dlaczego, ale zdenerwowało mnie to. Nagle zauważyłem, że mimo że był lipiec, godzina 18, za oknami na górze było ciemno. Coś w tym dodatkowym piętrze, oprócz tego, że pojawiło się znikąd, wywołało we mnie naprawdę niepokojące odczucia, pomimo wszechobecnych wesołych kolorów. Wyglądało to jak cienka okleina nałożona na coś o wiele, wiele ciemniejszego. Uznałem, że spędziłem tu wystarczająco dużo czasu i przyłapałem się na myśleniu. Mam nadzieję, że piętro zniknie, zanim przyjdą goście. Było to zdanie, którego nigdy nie wyobrażałem sobie, że wypowiem. Brzmiało absurdalnie i tak naprawdę, patrząc na to z boku, nie miało najmniejszego sensu. Skręciłem za róg z powrotem do maleńkiej kuchni, ale coś było inaczej. Szafki były otwarte, pomimo tego, że wcześniej były zamknięte. Co gorsza, drzwi prowadzące do schodów po prostu zniknęły.
To najwyższe piętro nie mogło mieć więcej niż 90 metrów kwadratowych. Nie było więc mowy, żebym się tu zgubił. Postanowiłem wrócić po swoich śladach. Może jednak nie wszedłem przez kuchnię? Wróciłem korytarzem do sypialni i łazienki. Zasłoniętego pokoju też już nie było. Poczułem ostrą panikę. W mojej głowie rozbrzmiewały syreny alarmowe. Coś było bardzo, bardzo nie tak. Oparłem się o ścianę z rozmytą tapetą i zauważyłem, że zasłonięty pokój był teraz w sypialni, nie w salonie. Do tego drzwi były szerzej otwarte. Usłyszałem jakiś słaby dźwięk dochodzący zza nich i wiedziałem, że nie chcę pozostać w pobliżu, aż te otworzą się na całą swoją szerokość. Wyszedłem szybko i wsunąłem głowę do salonu. Zasłonięty pokój zniknął, a drzwi do schodów, którymi tu wszedłem, jeszcze się nie pojawiły. Zauważyłem jednak nowe drzwi z tyłu kuchni. Po krótkim namyśle zdecydowałem się je otworzyć. Ku mojej ogromnej uldze były tam schody. Ale im dłużej patrzyłem, tym bardziej zdawałem sobie sprawę, że coś nie do końca się zgadzało. Na dole było ciemno. Tak ciemno, że część schodów zlewała się z czernią aksamitną, jak stara tapeta, potem znikała. Te schody też wyglądały na stare, dużo, dużo starsze niż reszta domu. Zanim zorientowałem się, co robię, zszedłem już kilka stopni w dół. Poczułem niewytłumaczalną potrzebę dalszego schodzenia. Było tam coś, czego potrzebowałem. Było stare, może starożytne. Mnie było to potrzebne. Byłem tu i czekałem tak długo. Dobrze było czuć się potrzebnym. Zejście w ciemność wydawało się właściwe. Ta euforia była zaraźliwa, wibrowała w powietrzu. Nie, uniesienie nie jest właściwym słowem. Była to tęsknota za czymś niebezpiecznym, wyglądającym na pełne, na potrzebne. Byłem przerażony. Wiedziałem, że tam na dole dzieje się coś okropnego i podążałem w tym kierunku wbrew własnej woli. W mojej głowie strach i instynkt samozachowawczy toczyły przegraną bitwę z tym, co tam na dole zawijało we mnie swoje haczyki, ciągnąc mnie w swoim kierunku. Powietrze było elektryzujące od podniecenia. Moja stopa zaczęła znikać w tej okropnej, ale zarazem pięknej, złowrogiej ciemności. W oddali drzwi otwierały się i zamykały, zakłócając ciszę. Ktoś wołał. Zamrugałem. To było światło w ciemności.
Nagle to poczułem. Zmianę. Ktoś wszedł do domu, otwierając drzwi na dole. W efekcie zaburzyło to mój trans i rozproszyło to, czymkolwiek do diabła to było. W tym momencie połączenie pomiędzy mną a istotą w ciemności zostało zerwane. Wykorzystałem tę chwilę, pobiegłem po schodach i zatrzasnąłem za sobą drzwi. Ktoś był na dole i mnie szukał. Przebiegłem przez małą kuchnię i drzwi do schodów ponownie się pojawiły. To były prawdziwe schody, te, po których wszedłem. Mógłbym płakać z ulgi, ale nie odważyłem się mrugnąć ani pozwolić, aby cokolwiek zasłoniło mi wzrok. Nie chciałem, by drzwi zniknęły ponownie. Ten pokój z zasłoną również przesunął się tak, że znalazł się tuż obok drzwi na schody. Wejście było uchylone jeszcze bardziej niż wcześniej, dzięki czemu mogłem zajrzeć do środka z miejsca, w którym stałem. Tym razem nic nie stało na przeszkodzie, by tam spojrzał. Instynkt podpowiadał mi, żebym tam nie zaglądał. Nie powinienem tam patrzeć. Sięgnąłem do klamki drzwi prowadzących na dół, na schody. Z zasłoniętego pokoju doszedł moich uszu cichy płacz. To był obcy dźwięk, niepodobny do niczego, co słyszałem wcześniej. To nie był żałobny dźwięk. Może powinienem... Nie, nie patrz. Zacisnąłem dłoń na klamce i usłyszałem, jak krzyk stawał się głośniejszy. Zbliżał się do częściowo uchylonych drzwi. Coś nadchodziło. Otworzyłem drzwi, obróciłem się, zamknąłem je za sobą i zbiegłem po schodach. Obejrzałem się przez ramię, ale na szczęście nic mnie nie śledziło. Ktoś pojawił się wcześniej, przed godzinami oprowadzania po domu i musiałem zrobić okropne pierwsze wrażenie, zbiegając z przerażeniem po schodach, spocony z oczami szeroko otwartymi ze strachu. Próbowałem zebrać się w sobie i wymyślić jakiś sposób na wyjaśnienie mojego okropnego stanu, ale zanim w ogóle zastanowiłem się nad tym, co powiedzieć, mężczyzna wskazał na moje uszy. Proszę pana, czy wszystko w porządku? Ostrożnie dotknąłem pierwszego, potem drugiego i rzeczywiście, z każdego z nich wyciekała niewielka stróżka krwi. Nawet tego nie zauważyłem, ale kapała, plamiąc kołnierz mojej koszuli.
Udało mi się trochę przygotować i obmyć, zanim dołączyła reszta potencjalnych nabywców. Szczerze mówiąc, reszta nocy była w mojej pamięci rozmazana. Byłem zdenerwowany, gotowy wyjść, zamknąć się w mieszkaniu i spać przy włączonym świetle. Nigdy więcej nie wejdę do ciemnego pokoju. Ledwo mogłem się skupić na pytaniach zainteresowanych kupnem domu ludzi. Miałem nadzieję, bardziej niż kiedykolwiek wcześniej, że nikt nie wejdzie po schodach ani nie zmusi mnie, żebym tam znowu poszedł. Schody nadal tam były, ale żaden z gości nie podszedł do nich, nie zapytał mnie o nie, ani nawet na nie nie spojrzał. Ludzie obchodzili je dookoła, jakby znajdowała się tam jakaś niewidzialna przeszkoda. Przez chwilę, gdy kiwałem głową i automatycznie odpowiadałem na pytania, zastanawiałem się, czy nie wyobraziłem sobie całej tej sytuacji. Czy traciłem kontakt z rzeczywistością? Może jestem chory? Jedyne, co utwierdziło mnie w przekonaniu, że nie śnił mi się jakiś koszmar na jawie, to moment, w którym pierwszy gość zatrzymał mnie, gdy wychodził. Powiedział mi, żebym na siebie uważał i że wszystko będzie dobrze, a ja prawie go przytuliłem. Myślę, że uratował mi życie, dając mi jakieś potwierdzenie tej sytuacji w rzeczywistości. Spojrzał na mnie ostatni raz, a potem przez dłuższą chwilę bardzo wyraźnie patrzył na drzwi na szczycie schodów. To była jedna z najdziwniejszych i najstraszniejszych rzeczy, jakich doświadczyłem, ale to nie jest nawet najgorsza. Otóż, kiedy wróciłem do domu, zauważyłem coś w korytarzu mojego mieszkania. Drzwi, których nigdy wcześniej tam nie było, wykonane ze szkła z zasłoną zasłaniającą widok od wewnątrz. Były nieznacznie uchylone, ale to wystarczyło, abym znów usłyszał ten dźwięk. Brzmiał niczym nieudana próba naśladowania płaczącego dziecka, odbijając się echem po pustym korytarzu. Autor opowiadania Jamie Policy. Tłumaczenie i opracowanie Quadrotes. Osoby wspierające powstawanie nowych treści to Kalusia, Syrenka Ladacznica, Sebastian Król, Gregorikos, Mateusz Z, Wiktor Walczak, Milkey Rainbow, Krzysztof Kozak-Ślęzak, Stary Trześwy, Magiczna Basia, Tommy Lee Jones, Adam Janasek, Mrs. Line 97, Adrian Masłowski, Iguro Obanai, Czarna Polololo, Alexni TV, Polish Sausage, Jurek Ziajko, Azza, XXKK Pitbullix, Maciek dwukropek D, Magda Grzegorzewicz, Chce Śmierć, Paweł Łangowski, Drzewiasty, Kasia oraz Seirio Gameplay. Do usłyszenia.